Ale my tę grę recenzowaliśmy już sześćdziesiąt razy. Patryk Ciesielka razem ze mną. Dobry wieczór.
Yy, I tak, tak i nie, można powiedzieć, prawda? Bo mieliśmy mm, pierwszą część, ale mieliśmy też, rozmawialiśmy o niej, jak była w Early Accessie. Potem była recenzja pierwszej części. Potem był Early Access drugiej części, czyli czytać niezależnego dodatku. No i teraz jest recenzja Subnautica Below Zero.
Ty jesteś, ty jesteś mega, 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 <clears throat> mega fanem Subnautiki i jesteś jedyną znaną mi osobą, która gra tak długo w jeden tytuł.
Tak całkowicie po polsku powiedziałem. Zgadza się.
Ja chyba będę następną w Hadesa i w Diablo trzy.
Yy, tak, no mam takie tytuły i znaczy generalnie mam dwa takie tytuły. Jest to Subnautica i jest to The Binding of Isaac, tak? To są dwie takie gry, które rzeczywiście mam dużo godzin. Subnautica, jeszcze jak w Isaaca można zrozumieć, tak? Bo żeby tam wszystko odblokować, tam powbijać te achievement, no to się schodzi tego czasu. Aczkolwiek Subnautica jest to gra survivalowa, tak?
Mm.
Z, mm, z fabułą, którą można przejść, tak? Czyli nie mamy takiego typowego survivalu, że sobie chodzimy gdzieś tam i tak naprawdę on się nie kończy. Mamy tutaj y, wstęp i zakończenie. I właśnie to jest taka pierwsza różnica, jeżeli chodzi o Subnautikę, ten dodatek y, względem pierwszej części.
Czyli Below Zero jest dodatkiem, czy jest drugą częścią?
<clears throat>
Czym jest?
Jest to niezależny dodatek, aczkolwiek no, można to, na to patrzeć zupełnie jak na nową część, tak?
Okej. Okej.
Bo y, i jeżeli chodzi o długość rozgrywki, to wychodzi chyba tyle samo, co, co pierwsza część, także no i historia jest też dużo lepsza i to jest właśnie ta, mm, <clears throat> znaczy dużo lepsza, jest inaczej poprowadzona. W Subnautice mieliśmy to w pierwszej części, czyli dobra, będzie pierwsza i druga część, nie będę się <laughs> cały czas poprawiał.
Niech będzie.
Jest tak, w pierwszej części mamy po prostu fabułę przedstawianą przez yy, takie dzienniki, tak? No i gdzieś tam czytamy, zna, poznajemy tą historię, gdzieś coś tam się dzieje, yy, ale generalnie nie ma dialogów. I tutaj jest yy, <clears throat> bardzo duży przeskok, jeżeli chodzi o prowadzenie fabuły w tej drugiej części.
Mhm.
Otóż mamy tutaj już normalnie postaci, które używają głosów. Mamy też mm, takie dźwiękowe nagrania ludzi i to też jest robione przez różnych aktorów, także bardzo fajnie to wygląda. Oprócz tego mamy postać, która się tam pojawia i z którą normalnie możemy porozmawiać. No i pojawia się też druga, ale nie chcę za dużo, za dużo mówić, tak?
Mhm.
I teraz tak, Subnautica, jak ktoś nie wie, tak jeszcze tak wspomnę, jest to survival w wodzie, lądujemy na planecie, na której jest tylko woda i musimy odkryć historię, jaka tam jest w tym wszystkim zawarta. <clears throat> No i teraz tak.
W drugiej części doszedł nam też, yy, ląd, bo jesteśmy generalnie na takim biegunie północnym jakby. I mamy też kawałek, kawałek świata, który jest na pokrywie lodowej. I tam też jest, yy, tam też jest normalnie życie, czego w jedynce zupełnie nie było. Były dwie małe wysepki i tyle, tak? Tam mogliśmy pochodzić, pozbierać jakieś owoce i, i, i to było wszystko. Tutaj już jest to bardziej rozbudowane, ponieważ mamy nawet pojazd do poruszania się na tym, yy, na tym kawałku lodu. Yy, Mamy też, <clears throat> mamy też fragment, który jest całkowicie dedykowany yy, takiemu wielkiemu stworowi i musimy przed nim chować się, uciekać. Także no jest to dużo bardziej rozbudowane, ale jeżeli ktoś by mi powiedział, że ta część jest gorsza od jedynki, to wiem, z czego to wynika. Otóż mimo, że moi, w moim odczuciu druga część jest bardziej rozbudowana od jedynki, to jest to coś na, na podobieństwo na przykład Far Cry'a, tak? Czyli jak graliśmy w Far Cry'a dwójkę, to trójka będzie bardzo podobna. Znaczy nie, w trójkę i czwórkę, o.
Mhm, mhm.
Że jak graliśmy w trójkę, to czwórka będzie też bardzo podobna. No i to, to wygląda mniej więcej w ten sam sposób, bo oprócz tego, że mamy to, to, że możemy wyjść na powierzchnię i pojeździć sobie po tym lodzie, no to generalnie mm, samo odczucie gry jest takie samo, tak? Czyli wchodzimy do wody, musimy schodzić coraz głębiej, żeby odkrywać nową tam historię yy, i natrafiamy na <clears throat> jakieś tam duże potwory, które nas próbują zjeść, tak? Yy, dalej jesteśmy bezbronni, czyli nie możemy jakoś... Znaczy mamy nóż i, i tak naprawdę no, możemy zadźgać takiego wielkiego potwora, ale to może trwać ze dwie godziny, także no to, to się zupełnie nie opłaca, szczególnie, że nie ma za to żadnych benefitów. <clears throat> I teraz tak. Yy, wielu ludzi też widziałem, że narzekało na, na stwory, że nie są tak straszne jak w jedynce i nie wiem, czy to jest do końca, yy, czy to wynika z tego, że ten design potworów jest gorszy, czy po prostu yy, przez to, że ludzie się przyzwyczaili do tego, że coś ich może zjeść, tak, w tej wodzie coś dużego. Yy, najniższej partii wody oczywiście jest stwór, który moim zdaniem jest, jest straszny dla ludzi, którzy rzeczywiście boją się schodzić w, w te głębiny. Także mm, nie będę tutaj jakoś bardzo się rozwodził nad tą Subnautiką, no bo jeżeli ktoś grał w jedynkę, to wie, o co chodzi, tak? Jeżeli ktoś słyszał recenzję jedynki, to wie, o co chodzi. To jest dokładnie to samo, tylko że trochę więcej. I jednym może też przypaść do gustu mm, sama fabuła, innym może nie przypaść. Moim zdaniem jest to lepsza część od pierwszej, ale nie wyróżnia się jakoś na tle mechanicznym rozgrywką, tak?
Mhm.
I teraz bym po prostu już przeszedł do oceny tej gry, bo Mm, mam tutaj właśnie pewien problem z tym, bo podoba mi się, bardzo mi się podoba ta gra, e, aczkolwiek jest bardzo dużo rzeczy zaczerpniętych z jedynki i tak naprawdę to jest to samo, tylko jak powiedziałem, więcej.
Mhm.
Więc w moim odczuciu Subnautica to jest gra na siedem i pół ode mnie, jako nie fana, tak, jakbym, jakbym to miał mówić jako fan. No a jeżeli komuś się podobała jedynka, to kupujcie sobie dwójkę, bo jest super i, i dla mnie to i tak będzie najlepsza gra na świecie, także yy, <clears throat> tak dla wszystkich, którzy nie znają Subnautiki i nie wiedzą, czy im się spodoba, to jest siedem i pół, a jak ktoś zna Subnautikę, wie, że mu się spodoba, to bierzcie i się nie zastanawiajcie, bo jest wszystko okej.
Jest wszystko okej. Super. Patryk o Subnautice Below Zero dzisiaj w Gramy na Maxa. Zostawiamy na siedem i pół, żebyście mieli jasność.
Tak.
Posłuchajcie ewentualnie później drugi raz gdzieś tam na YouTubie naszej recenzji, żeby dokładnie wiedzieć, że dla fana to i tak jest must have.
No, I'm not scared. My dreams are all I ever needed. She told me what I'd see.